Czy szkoła muzyczna zniszczyła mi dzieciństwo? To jest to odwieczne pytanie. Ostatnio mam wysyp pytań dotyczących odcinka o szkole muzycznej, dlatego postanowiłam, że ten odcinek poświęcę temu, jak wyglądała moja edukacja muzyczna i jak w związku z tym wyglądało to moje dzieciństwo. Nazywam się Margo i witam Was w Muzie na szkle. Nie będzie to jakiś wybitnie długi i wnikliwy materiał, ale jest kilka rzeczy, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Do szkoły poszłam w wieku 7 lat i była to od razu szkoła łączona, czyli zajęcia ogólnokształcące przeplatały się z tymi muzycznymi. Na przykład z matematyki szłam na kształcenie słuchu, a skrzypce miałam przed WF-em. Nie było to dla mnie w żaden sposób dziwne, bo jako osoba z rodziny muzycznej, no i od dziecka przebywająca w muzycznym środowisku, to nawet nie wiedziałam, że są niemuzyczne szkoły. Serio. Zajęć było bardzo dużo, a ja nigdy nie byłam prymusem w sumie z czegokolwiek. Najlepiej mi wychodziły te przedmioty, których nie było w planie lekcji. Jakieś zajęcia ze stepowania, czy teatralne i takie tam. To, co było na pewno trudne w tym podstawówkowym czasie, to to, że jako dziecko nie miałam za bardzo czasu dla siebie i zawsze gdzieś z tyłu głowy miałam to poczucie, że powinnam więcej ćwiczyć na instrumencie, bo inaczej zawalę egzaminy. No i że też nie wolno odpoczywać. A przy tym wszystkim ja strasznie nie lubiłam ćwiczyć i robiłam co mogłam, żeby tego uniknąć. Szkoły muzyczne w Warszawie tego rodzaju są tylko 4, w związku z tym wszyscy do nich dojeżdżali. To z kolei sprawiło, że nie miałam żadnych szkolnych znajomych w pobliżu mojego domu, a więc po odrobieniu lekcji też nie miałam się z kim bawić na podwórku. Zasad było bardzo dużo. Ćwiczyć trzeba było w zasadzie codziennie i to nie tylko od poniedziałku do piątku, ale też w soboty, niedzielę, święta i wakacje. Chociaż ja na przykład migałam się jak mogłam, ale właśnie dlatego nie zostałam instrumentalistką. Trzeba było bardzo uważać na ręce, żeby na przykład nie powybijać sobie palców grając w piłkę. Nie można było malować paznokci, nosić pierścionków, bransoletek i w sumie do dzisiaj nie wiem dlaczego. Ale przez to na przykład nie mogę teraz grać w siatkówkę, bo mam tak wątłe i słabe nadgarstki, że łapię kontuzję nawet jak się za mocno oprę o kanapę. No i od samego początku edukacji było sprawdzanie i porównywanie. 2 razy do roku odbywały się egzaminy z instrumentu głównego, bardzo nieprzyjemne uczucie, do tego jakieś audycje, koncerty szkolne, ci lepsi jeździli na konkursy. No i nie można było spaść z oceną poniżej 4, ponieważ wtedy już była rozmowa z rodzicami, że może by jednak zabrać to dziecko ze szkoły, bo w sumie to się nie nadaje. No więc presja raczej spora i to ładowana od dziecka łopatą do głowy. No więc pod tym względem było przechlapane i na pewno zostawiło to jakąś sporą skazę na moim dziecięcym umyśle. Z drugiej jednak strony muszę przyznać, że pod względem ludzi to miejsce było świetne.
Z innymi dzieciakami mieliśmy wspólną płaszczyznę zainteresowań, bo nasza nauka od początku opierała się o kontakt ze sztuką i kulturą. Dlatego raczej nie było problemu z tym, że uczniowie wyżywali się na sobie, znęcali się nad sobą czy coś. Od początku byliśmy uczeni, że ludzie są różni i należy doceniać ich inność, a nie sprowadzać wszystkich do jednego ogólnie przyjętego wzoru. Że to właśnie odmienność ma wartość. I myślę, że właśnie to jest najważniejszą rzeczą, którą wyciągnęłam jako dziecko z edukacji muzycznej pod względem takiego ogólnego wychowania. I myślę, że taka wiedza przydałaby się wielu osobom aktualnie wypowiadającym się publicznie. Jeśli chodzi już o czystą naukę muzyki, to miałam kilku fenomenalnych nauczycieli, którzy bardzo pozytywnie wpłynęli i na moją dalszą edukację, i na życie w ogóle. No, nie przypadkiem jest, że moimi ulubionymi zajęciami w podstawówce była nastawiona na kreatywność i improwizację rytmika, a x lat później skończyłam Wydział Rytmiki na Uniwersytecie Muzycznym. Chociaż czy był to dobry kierunek studiów, to jest zupełnie oddzielny temat. Miałam to szczęście, że spotkałam nauczycieli, którzy nie chcieli po prostu produkować kolejnych robotów grających utwory, ale faktycznie starali się obudzić we mnie ciekawość do muzyki i szukania przyjemności z uczestniczenia w niej. A uwierzcie mi, że to wcale nie musi być normą. Jest mnóstwo bardzo ambitnych nauczycieli, którym zależy przede wszystkim na tym, żeby się pochwalić konkursowiczami, a już niekoniecznie na tym, żeby mieć zdrowych psychicznie uczniów. Szybko też nauczyłam się, że to, co osiągnę, zależy tylko i wyłącznie ode mnie i tego, ile pracy włożę. Bo tutaj nie było jak ściągać. Albo grasz, albo nie grasz, albo słyszysz, albo nie słyszysz. I też jako dzieciak po szkole muzycznej wykazywałam się dość sporą odpowiedzialnością i potrafiłam łatwo się dogadać z dorosłymi ludźmi. Gdybym mogła coś zmienić w mojej podstawówkowej edukacji, to byłoby to na pewno podejście do występowania, bo tutaj moja szkoła dała plamę. Nie nauczyli mnie, jak sobie radzić ze stresem, a było go bardzo dużo, ale za to wiedziałam, że stresować się nie można. Może teraz jest inaczej? Nie wiem. Wątpię. Dużo zależy też od podejścia rodziców. Miałam znajomych, którzy oprócz tego, że mieli ogromną presję w szkole, mnóstwo zajęć i codziennie musieli ćwiczyć na instrumencie, to jeszcze nie mieli wsparcia w rodzinie, bo tam muzyka była traktowana jako coś dodatkowego. A będąc w szkole muzycznej, muzyka musi być na pierwszym miejscu, bo inaczej wypadasz z gry. I pamiętajcie, że ciągle mówimy o dzieciach. Więc czy szkoła muzyczna zniszczyła mi dzieciństwo? Nie wiem. Wątpię. Nie wydaje mi się. Natomiast na pewno w bardzo specyficzny sposób mnie ukształtowała i teraz zarówno te dobre, jak i złe rzeczy mocno wychodzą w moim dorosłym życiu. Ja kocham muzykę i uwielbiam być w tej całej muzycznej przestrzeni. Gdybym nie była na samym początku w szkole muzycznej, to byłabym teraz prawdopodobnie kimś zupełnie innym i nie mam bladego pojęcia kim.
Prawdopodobnie paleontologiem. Wiem też, że jest niestety wiele szkół muzycznych, które mają absolutnie straszne, a wręcz patologiczne podejście do wychowywania uczniów. Jestem temu absolutnie przeciwna. Ale ja też mam teraz trochę inne podejście niż kiedyś. Zostałam wychowana w duchu, że liczy się tylko ten, kto jest najlepszy, a jak ktoś jest tylko dobry, to jest nikim. Teraz wiem, że to jest bullshit. Uważam, że powinniśmy przede wszystkim uczyć dzieci pasji do muzyki i przyjemności z grania na instrumencie. Bo przecież my też nie słuchamy tylko najlepszych muzyków, a sukces tak naprawdę nigdy nie zależał tak do końca od umiejętności. Więc po co od samego początku wywierać taką presję? Wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą jest, żeby nikogo nie zmuszać do edukacji muzycznej, no i żeby słuchać głównych zainteresowanych, czyli dzieci. I to tyle na dzisiaj. Jestem bardzo ciekawa, co sądzicie na ten temat. Piszcie też koniecznie w komentarzach, jeśli macie swoje doświadczenia ze szkołą muzyczną. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału. Zapraszam Was też oczywiście na muzowe social media, czyli Facebooka i Instagrama. Do zobaczenia!